Cześć, witajcie, z tej strony Rok, jestem dzisiaj Anonymous i Dosia, moi drodzy.
Witam.
Cześć, cześć.
My tutaj już po śniadanku, także lecimy dzisiaj do pracy. Dużo nas dzisiaj czeka, nie Anonymous?
No.
Dokładnie.
Co tutaj mamy dzisiaj nowego, może powiesz nam?
Będzie. No, chodźcie zobaczyć, co tu stoi w ogóle.
Tutaj olbrzymia bestia.
Ulala.
W porównaniu do Bizona to naprawdę.
Potężny.
Dla niego garaż tutaj potem znaleźć to będzie chyba delikatnie problem.
No.
Sam header to już widzicie, na wózku musimy wozić. Także no. Ale to nie wszystko, bo Dosia też tutaj coś kupiła.
No, mam bizona.
Bizona mam. <laughs> Tyle, koniec. <laughs> Trochę nowszy, moi drodzy, jak widzicie. Ja jednak mam sympatię do tamtego i pojadę tamtym, co mieliśmy.
No, szkoda. Szkoda, że nie ma kabiny, bo będzie tutaj, będę cała brudna po tych żniwach.
Tam.
Chyba będę musiała karcherem najpierw się umyć, żeby do domu wejść.
Nie mówię, że masz klimę.
<laughs>
Dobra, to my jedziemy, co, Dosia?
No, możemy jechać.
To co, Anonymous, ty jedziesz pierwszy czy Dosia? Może ty będziesz jechał, co?
A gdzie to było? To.
Numer 33 tam daleko, daleko, aż w lesie.
A, dobra, widzę.
Bo tak boję się troszkę dawać Dosi tutaj, żeby jechała pierwsza.
Niby czemu?
Oj. Czekaj, może... A, czekaj, czekaj, bo jeszcze nie podłączyłem przewodów. Dobra.
A, no właśnie.
I teraz mogę jechać. Chcę się cofać trochę.
Co? Czemu?
Mamy jedną nową przyczepę, moi drodzy.
Dobra, czy Ano się wyrobi?
HW80.
O, ale go zarzuca.
Ty prostuj, prostuj, prostuj.
<laughs>
Odbijaj.
Czekaj, bo ja nie wiem, coś.
<laughs> Musisz powoli jeździć po prostu.
O.
Dobra, a teraz ty?
Mogę ja, jak je puszczasz.
No dobra, no to jedź już.
Tylko uważaj, stój. O, panie.
Wiesz co?
<laughs>
Wiesz, o co chodzi.
Dobra, czekaj, ci pomogę. Stój, stój, stój.
No, pomóż delikatnie. O, i możemy.
Dobra, to tam staraj się na tempomacie po prostu jeździć w takich momentach, nie?
A co tu taki korek?
Coś się stało?
No patrz, jaki korek tu mamy.
<laughs>
Zaraz nie będzie.
Anonymous, stój.
Jezu.
Ja to naprawię. Tak i tak. Jak ja już to wiedziałem, <laughs> na ciężarówkę wyjeżdżał. A możesz wyjechać teraz, czy nie? Co? A, bo tu tknąłeś, tak? Co się stało?
Nie, nie wiem. Totalnie nie wiem, ale już jedziemy.
Chyba, no, Anonymous piano, to wiecie, hamulec wciska i chce jechać do przodu. No i <laughs> jedzie po poboczu. Co, zakręt za mały?
Chyba coś zarzuca go.
<laughs>
Wiatry duże wieją chyba, Anon, co?
No.
Jezu.
Stój, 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 bo header ci spadnie. Już mamy pierwsze problemy.
<laughs> Nieźle.
<laughs> Dobra, jedź w prawo. Albo czekaj, jeszcze może wózek. Tylko z wózkiem może być trochę problem.
O.
O, teraz jedź. Jedź sobie na tempomacie delikatnie, delikatnie skręcę, bo chyba masz jakieś lagi, tak?
Jadę? No.
Powolutku, bo jak ja widzę, jak ty się rozpędzasz.
Ale pojechał.
Dobra, jedź środkiem drogi, weź kogut zapal, żeby wiesz, tym uwaga, nie pirat.
Ja za wami nie nadążam, słuchajcie, 20 na godzinę tylko jadę.
To z górki się zaraz rozpędzisz.
No zobaczymy.
A ty header masz w górze?
Mam.
Na pewno?
Tak.
To chyba nie był.
<laughs> Ale to i tak nic nie zmienia, bo jest wyłączony. Nadal tyle samo.
A no, bo to skróty. <laughs> Także moi drodzy, zaczynają się dzisiaj problemy tutaj z internetem u pana Anonymousa.
Kiedy idziemy...
Dokładnie.
Właśnie tutaj prędkością pewno pod górkę nie przekroczysz 50 na godzinę.
O, <laughs> no raczej nie.
Jak ja ledwo tu wjeżdżam, w ogóle też mamy hol, bo nie wiadomo, czy ten nasz ciągnik tutaj na farmę da radę wrócić sam, czy będzie trzeba mu jednak pomóc z tym zbożem.
Ja nawet i z górki bym nie przekroczyła.
To jest to?
Wiesz co, zaraz ci powiem.
To jest...
No, tak, tak.
Czy jeszcze prosto?
A to jest 33, nie 3.
Tak, tutaj. A na trójkę potem jedziemy, ewentualnie, nie?
Aha, okej, dobra. Dobra, jedź szybciej po tej górce, bo...
Tylko wiesz co, ja nie wiem, czy na 33 od razu może nie pojechać tym, jak mówisz.
Ja się zaraz stoczę. To jest 33.
Ja przepraszam, na trójkę, czy nie pojechać.
A.
Pytanie, czy to się zmieści do jednego zbiornika. Dobra, może na razie po prostu postawię z boku ciągnik i tyle, nie?
To zobaczymy.
No.
Czekajcie, to po lewej to kosimy.
Dokładnie tak, Dosia. Po prawej tu nic nie ma.
Mogę zaczynać już?
Słucham?
Mogę zaczynać?
Tak, tylko pamiętaj, żeby na słomę, nie?
Jasne. Bo ja to cały dzień czekałam, żeby w polu dzisiaj porobić.
Dobra, ja odpalam tą machinę. Jeszcze jeździ.
Cały dzień czekałaś, jest 7:40.
<laughs>
Taki dzień powoli mija.
Dobra, tam wczorajszy dzień cały.
Dobra, lecimy. Odpalamy kogucik. To jest bizon, moi drodzy, prawdziwy. Ciekawe swoją drogą, ile jest warty taki bizon? A taki powiedzmy jak Dosia ma w realu.
Nie wiem, mój jest chyba nowszy.
Jaka jest różnica cenowa? Bo, wiesz co, nowszy to może nie, ale w lepszym stanie.
<laughs> No na pewno więcej wart.
No na pewno, ale jak duża jest ta różnica?
I jeszcze myślę, że fakt, że ja go używałam, to podwyższa jego wartość.
No i myślę, że <laughs> wręcz przeciwnie. Jak tam leci dobrze, czy nie?
Leci, leci.
Ale czy dobrze?
No tak, jasne.
To ile masz litrów?
20%.
20%. <laughs> Ile masz litrów?
Ej, <laughs> ej, robić takie naokoło czy paski?
20%. Wiesz co, jeśli się da, to tego, to tylko w to i z powrotem najlepiej, nie?
Aha, no dobra.
Chyba że chcesz, to można raz poprzeczniaka zrobić, ale nie więcej, bo potem to źle będzie prasować, nie?
A, nie, no zrobię to.
I pamiętajcie, 6 na godzinę, nie?
6 na godzinę?
No, jakbyście dali radę.
Czemu tak?
No tak się powinno kosić prawidłowo.
Poważnie?
No tak.
Od kiedy?
Od zawsze.
Przynajmniej takim kombajnem.
Aha, no dobra.
No to trochę mniejsza maszyna, nie? Niż takie powiedzmy te duże kombajny są po milionie złotych, czy nawet droższe.
A.
Pamiętajcie tylko, żeby po polach nie jeździć sąsiadów, nie?
<laughs> No tak, oczywiście. <laughs> Uważaj, bo tutaj zaraz zahaczę o ciebie.
Ale to prosto, nie rób tak.
No miałam robić tak. Czy jeden?
No w sensie chodziło mi, żebyś lepiej... No dobra, tu się wyrobiłaś, nie? Ale jakbyś się nie wyrobiła, to by było trochę gorzej.
No, bym się poprawiła.
Dobra, jedziemy z Dosią, kusimy.
Coś jest nie tak.
Co takiego?
I co się dzieje, Anonymous?
Nie mogę włączyć kombajnu.
Jak ty ma... A wałek podpiąłeś?
No, jest podpięty.
Pokaż mi go.
No zobacz.
Czekaj, się muszę tutaj teleportować.
Jest wałek.
Czekaj, czekaj. Na pewno?
No jest wałek, no patrz.
A weź odłącz tego.
Teraz nie ma.
Czekaj. Okej. A teraz można ręcznie to podłączyć?
Nie, tego się nie da ręcznie.
Czekaj, to jest ze środka, tak?
No.
Tak. Jak to się nie da? Włącz kombajn. On jest rozłożony?
Nie jest.
Czekaj, to było pod Z, tak?
Tak.
A bo tu trzeba było jeszcze tego. Węże podłączyć jakieś. Weź B.
I tak nic na ten nie działa. Spróbuj to.
I tak. Oj, teraz. Trzeba było...
O.
Stój, Dosia!
No stoję, stoję.
Ale to trochę za blisko. Trzeba było tak, węże, wałek i header, nie? Ale nie wiem, gdzie tu są węże, czekaj.
Aha. No właśnie.
A dobra, są tutaj faktycznie. A ty, ale do czego są węże w takim razie tutaj? Tych chyba siłowników po boku, co? A w bizonie są?
Tak.
Dobra, są. <laughs> Nieważne. Szybka akcja.
Ten to szeroki.
No to jego to potwór.
No właśnie widzę. <laughs>
No i dobra, jadę. No most to mam, machina tamto się...
1000 pędów można jeździć.
Ile ty masz tam swoją drogą już litrów, jak dojesz do końca, powiedzmy? Bo przyczepy nie mamy dwie, nie?
Ja mam 1650.
Okej, a Anonymous ma tam dużo większy zbiór, bo on ma chyba 6000 czy 4000, nie pamiętam.
No wiem, domyślam się.
700.
Ile masz?
700.
700? Ty, to tak nawet sporo.
700.
Mamy jeszcze drugie pole potem. To tamto będzie co robić.
No.
Ja jeszcze ten most delikatnie podgłośnię, bo mam wrażenie, że jest zbyt cicho, chyba choć może nie, zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie ok.
No dobra, okej. Tutaj zjechałem delikatnie, ale nikt nic nie widział.
Ej, a i ten owies co, na sprzedaż pójdzie, czy jak?
Nie, on na farmę.
A.
Weźmiemy go na farmę, nie? Dla tych, dla kur potem.
No o, ja może kurki trzeba kupić, słuchajcie.
Ewentualnie potem sprzedamy, może kiedyś jak będzie cena większa. Na razie do magazynu dajemy, nie?
Dokładnie.
No, jak tam uważacie.
Dobra, to co? Oceniamy teraz kombajny, co? Po takiej, wiecie, po chwili jazdy. Może Dosia zacznie.
No, ja ogólnie już jeździłam bizonami, no co mogę powiedzieć w sumie, no.
Co mogę <laughs> powiedzieć?
No spoko kombajn, no.
Jedzie przód, tył, skręca prawo, lewo, tak?
Kosi to dobry, no nie? Spełnia swoje zadanie.
Czyli się podoba, tak?
No tak.
Jaka ocena ostateczna?
No, takie 9 na 10, bo jakby był różowy, to by było 10. Nawet 11 na 10.
<laughs> Dobra.
<laughs>
No bo teraz ty tutaj. Twoja bestia to...
Sądzę, że mój kombajn Fortschritt jest cudowny, gdyż
<laughs>
Gdyż już ponieważ dlatego, że...
<laughs> dokładnie. Jest bardzo duży i szybko kosi.
Mimo problemów z podłączeniem.
I
A kto to zrobił mi?
żadnych.
A no bo w sumie jaka zrobił.
Nie no, coś ty.
No co tutaj jest? Halo.
I dobra,
I
Dosia, tu na polu coś ci rozkopali.
co? Co takiego?
Nie widziałaś?
No tam widziałam coś.
Rura pękła.
Ej, dobra, chciałam powiedzieć, że mam 100%.
Tam przyczepę masz, to możesz wysypać sobie, nie?
No mogę, no.
mówiąc, że gdyby nie miał stoppingu, to by był.
<laughs> No niestety.
Boże, znaczy nie 100, tylko 1000.
1000 masz?
No miejscami.
<laughs> To dzisiaj coś ten twój internet nie jest łaskawy zbytnio.
No właśnie, dzisiaj niezbyt.
To tempomacik i na tempomacie da się jeździć, nie? Bo tam tak stopniowo, stopniowo.
Tak.
Dosia, ale
Tylko
Słucham.
najpierw na przód się sypie, na przednią przyczepę.
A to miałam bliżej, sorry.
Dociąży mi tył teraz i on w ogóle nie wiedzie.
<laughs> nie ruszysz.
<laughs> A to wiesz co, no to może...
Dobra, no to...
Czekaj, ty masz zaczep z tyłu czy nie? Masz.
Mam.
Ale ty masz wózek. A Dosia, masz ty z tyłu zaczep czy nie?
Mam.
Dobra, to musisz poczekać, jak będziemy jechać na kolejne pole.
Aha, ale to wy weźmiecie, sypniecie do tej pierwszej i będzie git.
Do pierwszej dopiero można sypać, jak weźmiemy ten hol, nie? Ze środka. Właściwie będziemy mieli potem go wyjąć, a będzie zboże, to będzie ciężko. Dlatego tam na tamtym polu na pewno trzeba od razu go wyjąć, nie?
Mhm. O i w ogóle patrzcie, kościółek tutaj blisko.
I omijaka zrobię, moi drodzy.
Dobra, w ogóle dobrze tu samochody nie jeżdżą.
No, specjalnie dla ciebie zostawiłem.
Ty, ale jak to śmiesznie wygląda z tyłu, taki szeroki, <laughs> taki wielki w ogóle. Serio, tak dziwnie wygląda. Dosia, tutaj no...
Co?
Dużo dla ciebie nie zostało, nie?
Spokojnie, ja tutaj dzisiaj chętna do pracy.
To dokończysz to, tak? Bo to dwa razy trzeba przejechać.
No dobra, mogę, tylko ty tutaj we mnie może nie wjeżdżaj.
Tylko weź tak w jednej linii, nie?
Postaram się.
Ja jadę już sypać powoli.
To do pierwszej syp.
No nie, no teraz już do drugiej sypałeś, bo tam mamy tego. Mamy teraz hol wrzucony w pierwszy, nie?
A, no okej.
Go trzeba przełożyć. To bizon tu starczy? Nie było problemu z wysypaniem? Bo te przyczepy to trzeba uważać.
Nie, no dało
Mam
Jeśli chodzi o wysokość.
radę.
3000 litrów.
Dobra. 3000 masz?
Tak.
Dobra.
Mieliśmy też jeszcze potem jedno pole. Czekajcie, muszę sprawdzić. To jest, które to było? 73. I 13 ewentualnie, nie? Ale najpierw idziemy teraz na trójkę. Dobra.
Anon, wziąć ci twój wózek?
Jak chcesz go wziąć?
<laughs> Mogę wziąć.
Anonymous do tej pory było realnie, przywalił przyczepę. Nie wierzę.
Nie no, coś.
No nie wiem, bo tam pomagałeś wcześniej.
No jak nie, to zapowiadała się realna seria, nie Dosia? To co Dosia robisz?
Ja chcę podczepić.
No i znowu będą pisać w komentarzach.
<laughs> Ej, dobra, Anonymous na cię wózek zabiera.
Grajcie realnie.
Chcesz Dosia jechać z tym? No, header odczepiłaś.
No ja jadę już. O Jezu.
O Jezu.
<laughs>
Stój tutaj z tym, Anonymous weźmie tego, header odczepi, bo on musi odczepić header.
Dobra. Musi?
Tak, musi.
No dobra, no to ja muszę jednak... No pojadę sobie z tym.
Jezu, co się stało?
O Jezu. <laughs>
Anonymous, to miała być realna seria. <laughs> Wypadek. Ej, to jest teraz z drugiej strony, tak samo, tylko że z drugiej przywal. Nie podniesiemy tego chyba, czy da? A nie. A dobra, myślałem, że będzie gorzej.
Rok siłacz normalnie.
Dobra, palę machinę. Ty tam header czepiaj. Dosia, to musisz
Pomóc ci, Anon?
Mówili, nie wychodź z domu.
odjechać jakoś.
Słucham?
No dobra, czekaj. Z której to strony?
To się weź ten kombajn.
Z drugiej strony chyba od tego dajesz, nie?
Co mam... Co mam ci zrobić,
Nie wiem.
A co się nam stało?
Anon?
Zawieź na wózek, bo ja nie jestem w stanie.
I to muszę tak posadzić?
Z drugiej strony chyba trzeba załadować, czy nie?
Nie, co to za różnica?
No jest, z drugiej strony się ładuje.
Tak?
Tak.
No dobra, to czekaj.
Nie no, bo tu masz te takie, wiesz.
Nie no, ja z tej załadowałem.
Z tej?
No o.
Tak jak teraz stoi.
A na pewno nie z drugiej?
Dobra.
No nie, może spróbuj Dosia z tej strony.
Stał, stał.
To co, chcesz jechać ciągnikiem?
Dobra, i co mam?
No, powiedz mi.
Co?
Chcesz ciągnikiem jechać?
Ciągnikiem no mogę jechać, będzie na pewno bezpiecznie.
A potem najwyżej kombajn sobie weźmiesz i tam przyjedziesz, nie?
Jak to się odłącza?
Tak.
No musisz od tego Z przytrzymać, raz klikasz Z i Q, musisz tam, wiesz, przewody, wszystko.
Dobra, a ja nie wiem, kiedy one są odłączone, a kiedy nie w sumie.
Po prawej stronie są.
Ojejku. To chyba są odłączone.
Tutaj są. No jak nie, chodźcie, pokażę. Chodźcie, nauczymy coś. Widzisz? Te kabelki takie miałaś.
Dobra, już widzę. O.
Dobra. Ja tu zostawię ten kombajn.
Dobra.
Anonymous po niego potem przyjedzie. A my Dosia powoli jedziemy, tak? W podróż.
No. A no jak nie dajesz rady ty jechać, to dawaj ze mną. Słuchaj, możesz usiąść ze mną w moim bizonie obok. Możemy, wiesz.
No podnieś ten header, Dosia.
Jak? A.
Znowu chyba go odczepiłaś. Nie, myślałem, że odczepiła.
Dobrze. Nie. Trzyma się.
Dobra, ja w prawo.
Prawo?
No.
A, dobra.
Jedziemy na trójkę.
<laughs>
Już header prawie spadł. <laughs> A no to czemu ty nie jechałeś po drodze, tylko tak zawijasy kręcisz?
Nie pytaj.
Dzisiaj, moi drodzy, się jakieś dziwne rzeczy strasznie dzieją.
A wiesz, ile teraz mam pingu? 10.
Tysięcy.
Nie, 10 było.
To na pewno jest fejkowe ten.
Już jest dobrze, 60.
I twój ciągnik, znaczy kombajn słabszy pod górkę, czy co? Bo cię mogą dogonić. Chyba, że na tempomacie jedziesz.
Do mnie mówisz?
No, do ciebie.
No ja jadę 20 na godzinę.
To mój chyba lekko szybciej jedzie, bo ty masz widocznie tego. Ten header trochę waży, Anonymous. <laughs>
Nie no, wcześniej też jechałam 20 na godzinę.
O, ale ze środka jest kamera. Jaki klimacik, teraz jedziemy. Nie?
Spójrz ty na lewo, jaki ładny widoczek, no nie?
No właśnie widzę. Dlatego mówię, jest klimacik.
Ej, po prawej też jest fajny las.
Ale my do lasu nie jedziemy, Dosia.
O, no wiem.
To po co chcesz do lasu?
Mówię, że fajny las.
Ty, no może to byś na pewno nie przejechał <laughs> bez wózka.
Ja bym nie zrobił.
Dobra, Dosia, bo tu zaraz trzeba gdzieś w prawo, stój.
Gdzie?
Tutaj.
Jeszcze nie.
Tutaj.
No nie, przejechałam.
No to musisz się zawrócić na polu.
A to ja mogę jechać naokoło chyba.
No to jedź naokoło jak chcesz.
Albo... No ej, nie, przecież mogę też sobie tędy pojechać.
No możesz, ale to masz dalej.
No, co mnie wkręcasz?
No nie wkręcę, tylko mówiłem, że tędy. <laughs> Po prostu bliżej.
Teraz pełna moc.
Dobra, kto pierwszy?
Bo nie...
No ja już dojeżdżam prawie.
Tak mówisz?
Ja chyba nie wyjadę pod tą górkę.
Co?
5, 4 na godzinę, 3 na godzinę.
Nie. Ej, Dosia, musisz tu zaraz chyba wrócić.
Czemu?
<laughs> Dobra, Anonymous, wiesz jaka jest rada?
Popchać go?
Slalomem?
Nie. Jeśli nie wiedziesz, to musisz po kombajn się wrócić i wtedy kombajn, ten twój, podczepiamy i wjeżdżamy.
Wjadę.
Ale kopci, ale kopci, moi drodzy. W miejscu prawie. Opony zdziera. <laughs> Dobra, jedziemy.
Dobra, i co? I kto będzie pierwszy?
Ej, ale gdyby on był bardziej załadowany, to by nie wjechał, nie ma wtedy.
No.
O, a tutaj są belki.
Ale my nie to, Dosia.
A nie to pole.
Dosia, będziesz pierwsza, bo ja to musiałem popatrzeć, jak Anonymous wjeżdża, nie? Miał problemy delikatne, mówiąc.
<laughs> No mówiłam.
Okej, dobra.
Teraz mnie dogania z górki. <laughs> Zero. O nie, ty się nie rozpędzaj, bo nie wyhamujesz.
Juuu.
<laughs> Stań sobie na tym polu może czy coś, nie wiem, tutaj. Dosia, ty też tak samo, bo nie na drodze z tym, nie?
No tak, tak.
A w pole to z tym nie jedź.
Dobra, może... A. Dobra, o tutaj postawię header dla...
Oj, Dosia, Dosia. No, Dosia, dalej, bo tutaj trzeba kosić pole z tej strony.
Czekaj, header zgubiłam.
Ku.
Co?
O, dobra. <laughs>
<laughs> Anonymous zostawił Dosię. <laughs> Oj, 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 dzisiaj to naprawdę takie rzeczy się dzieją.
Ciekawe. Ja już tam jadę.
Dobra.
Dobra, jak będą jakieś problemy, to mów. Ja sobie objadę, ale to jest pole wielkie. Dzisiaj będziemy właśnie sporo kosili.
Tak? Wielkie?
Przyczepę trzeba zapełnić.
Jest o tyle dobrze, że już się naprawiło.
No to elegancko.
Mówisz, już wytrzeźwiałeś?
I Dosia, zrobimy zaraz zdjęcie, jak będziemy jechali po prostej.
A, postaram się.
Ale w miejscu musimy się zatrzymać potem. Ja kawałek podjadę.
A i będę musiała wysiąść?
Nie no, możesz siedzieć sobie, czemu możesz wysiąść?
Nie wiem.
Ale Anonymous może wejść na przykład do kombajnu drugiego, jak chce. Dobra, jeszcze kawałeczek, jeszcze kawałeczek. Dobra. Stop, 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 stop. Ej, ale mój kombajn jest brzydki, bo jest taki ciemny, to z daleka.
Mhm. O!
No, chodź bliżej podjedź.
No już, już. Bo z górki mi się kombajn stacza.
<laughs> Z górki.
<laughs> No tak.
Ty, ale faktycznie on jest jakiś... Trzeba latarką doświetlić go, żeby w miarę wyglądał. <laughs> Autentycznie. On jest taki ciemny inaczej bez tego. Chyba trzeba będzie go przemalować.
Dobra, mogę już pracować dalej?
Możesz. Jak się tutaj palisz do pracy, to dawaj.
Jak nigdy.
Tylko weź tak odstęp, jakbyś mogła zrobić, nie? Bo ja się trochę boję o swoje bezpieczeństwo tutaj.
Ja zawsze tak. Spokojnie, nie bój się.
No, tak tylko mówisz teraz.
A co może się stać? Najwyżej pod header wlecisz.
Oj, z tobą tutaj wiele rzeczy się może wydarzyć. Niepotrzebnych.
Mhm.
A tam jeden rok w tom czy w tom.
<laughs>
O nie, o nie, stój, stój, stój.
No i kto tutaj źle kosi?
Delikatny mijaczek. To trzeba już poprawić.
Mhm. A do mnie pretensje. <laughs>
O, i przyjechał on.
O, jedzie, jedzie.
Któż to jest, Dosia?
Najlepszy kombajnista.
Słyszałeś?
Chyba go nie ma.
No zobacz, nie słyszę, musisz głośniej krzyknąć.
Najlepszego kombajnisty.
Dokładnie, bo ja od was to jest jakieś 200 metrów jest.
No nie, Rok, ale mi tutaj kurzy, słuchaj. Będę miała we włosach cały kurz normalnie.
A ja tam wykąpię się potem.
No tak.
Ja tam mam klimatyzację.
Tam na polu przecież widziałem takie, wiesz, mini jeziorko wykopałaś chyba. Co byliśmy.
Ta, jasne.
No, to widziałem, kradnie wodę, nie no.
Tam błoto. Żaby pływają, ryby.
Tam rozkopała wodociąg. Tylko zastanawiam się, czemu on był tych, z kręgów kamiennych.
Nie wiem, nie wiem. To nie ja.
Tak, tak.
Ty Anonymous musisz głośniej mówić. Mówić.
Głośniej mam mówić? Tak jest dobrze.
Dokładnie. Tak.
<laughs>
Jakie te pole... Ty, ja tu wjadę pod górkę, ciekawe. Ciągnik by tu nie podjechał z tymi przyczepami, już ci gwarantuję. <laughs> Tu jest zbyt stromo.
Jakieś dziwne to pole.
Czemu dziwne?
No tak powyginane.
Jest po prostu wielkie, jest nierówne. Pomysł sobie, jakbyś miał te największe kombajny, typu tam 12 metrów header, to tutaj już byłyby problemy z koszeniem, bo by było zbyt krzywe pole, nie?
Nie, to by szybko poszło. No w sumie tak.
Z jednej strony byś miał, wiesz, header gdzieś tam wysoko w niebo, a z drugiej strony w ziemi. Więc też tak.
Dokładnie.
Dosia, poczekaj powoli.
Słucham, jasne, oczywiście.
Ja wiem, że tam ciężko nogę masz, ale maszynę trzeba też oszczędzać.
Spokojnie.
Jedzie obok mnie od razu, tak blisko.
No, a co to tam?
Nawet w lusterku nie widać.
Ale to wyjrzyj, wystaw głowę, zobaczysz.
No jeszcze mur, wiesz.
Jak nas dogonił Anonymous.
Nie, aż tak blisko nie jadę. Co ty tam pojechałeś? A, dobra, to ja cię tak zrobię.
No, to kradło mi teraz pierwsze miejsce.
<laughs> Jak nie umiesz tak zawrócić, o tak skręcić.
No ty miałeś łatwiej.
A przecież masz taki sam.
No nie wiem. Kłóciłbym się.
Mhm.
Jakoś tam teraz Dosia nie rozpędzę zbyt mocno.
Dobra, spokojnie. Nie no, fajne, fajne pole.
A ty, Dosia, w końcu zrobiłaś prawko na kombajn, czy nie?
No pewnie.
Miałaś robić w końcu tę prawkę i...
No zrobiłam, a co, nie widać?
No nie wiem, czy nie wiem. Trzeba to będzie zweryfikować. Bo dzisiaj to zbyt łatwe zadanie masz tutaj, nie?
Oj, tam spokojnie. Dobrze poszło, słuchaj, wszystko za pierwszym.
Chociaż ja nie wiem, czy ty zdałaś, jak ty nie wiedziałaś, jak tam przewody podłączyć.
No, a tego mnie nie uczyli.
Patrzyła na przewody i mówi, że nie ma.
No bo tam był inny, wiesz.
Inny.
Tak.
No nie wiem.
No tak.
Anon, ty kosisz?
I tutaj u siebie trochę masz taki silnik w tym kombajnie. Czekaj, czekaj, czekaj.
O, mam pełne.
Czemu? Ej, czekaj!
O, dogonił.
Bo mijaka wziąłem tutaj.
Mówiłem, że się naprawiło. To się nie naprawiło.
Dobra, ja muszę jakoś tutaj...
Dosia, bo ty już masz pełno, nie? Już <laughs> i ona pojechała tutaj tyle metrów.
Ups. Ej, jest włączone niszczenie plonów.
Dosia, stój. Musisz jakoś pojechać przez ten las.
No dobra. Dobra, ja jadę przez las.
Jedź.
<laughs> Może nie zahaczę.
I ona pojechała.
No bo po polu, żeby nie jeździć.
No, bo jest
<laughs>
Ach.
niszczenie włączone. O Jezu.
Ty też tyle by było?
No. <laughs>
Jeśli można to teraz zatrzymać gdzieś pod koniec.
O nie, do pierwszej nasypałam.
To wyjmij tego, wyjmij ten szybko, no, hol cały.
Dobra.
Póki się jeszcze da.
Okej. I gdzie go położyć?
Na razie koło przyczepki może być tutaj. Bo musimy
Jeszcze też
Dobra.
pamiętać, żeby go zabrać potem, nie?
wysypię.
Dobra, a w ogóle po co on nam?
No, bo chyba ciągnik nie da rady pod górkę wjechać, coś mi się wydaje.
A. Ej, znaczy dobra, on nie przysypałam go jakby co. Troszeczkę nasypałam.
Ale weź wyjmij go, bo...
Nie, nie zniknie.
No ale potem się nie wyjmie. Jak nasypiesz tu zboże. Widzisz, teraz już są problemy.
A...
Rzuć tam delikatnie tak.
Dobra.
Trochę dalej.
Ciężkie, wypadło mi z ręki. O, dobra.
O, i niech tam sobie leży. Tam tylko on mocno nie najedź kołem, bo jak wiedziesz po ziemię to...
Nic z tego nie będzie.
Dokładnie.
O, kolejka widzę się zrobiła.
Dobra, jadę. A ty już masz pełno?
80%.
A, okej. To lepiej się wysypać niż tak jak Dosia tutaj.
No.
O, ta, sam mówi nie wjeżdża, ja jeździ po wózku.
Nikt nic nie widział. Ale to nie, to tylko wózek, to nie było po holu.
Tak, tak. No tam.
Ważne, żeby nie po holu.
Mhm.
To się zahaczyła o przyczepę.
Co? <laughs> Nikt nie widział.
Tak, tak.